Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie w czwartek 28 października, w święto świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Dlatego też Ewangelia nie będzie lekcją continua, więc tą lekcją ciągu dalszego Ewangelii, rozdziału 13 Łukasza, jak pamiętamy, wczoraj czytaliśmy i w te ostatnie dni, ale będzie to Ewangelia też Łukasza, tyle że rozdział 6, wersety od 12 do 19. Posłuchajmy. Mniej więcej w tym czasie Jeszua wyszedł w górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Gdy nastał dzień, zawołał swych talmidim i wybrał spośród nich 12, którzy mieli być znani jako wysłannicy. Szymona, którego nazwał Kefą, Andrzeja jego brata, Jaakowa, Johanana, Filipa, Bartalmaja, Matijahu, Tomę, Jaakowa ben Halfaja, Szymona zwanego Zelotą, Judę ben Jaakowa i Judę z Kiriot, który okazał się zdrajcą. I wszedł wraz z nimi, i zszedł wraz z nimi, i zatrzymał się na równinie. Był tam ogromny tłum jego talmidim wraz z wielkimi rzeszami ludzi z całej Judy, Jeruzalem i wybrzeża w okolicach Coru i Cydonu. Przybyli, aby go usłyszeć i uzyskać uzdrowienie z chorób. Ci, których dręczyły nieczyste duchy, byli uzdrawiani. I cały tłum usiłował go dotknąć, bo moc wciąż wychodziła z niego, uzdrawiając wszystkich. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, bardzo lubię te dni, w których wspominamy apostołów. Apostołów wiemy, że było 12, jeden okazał się zdrajcą. Dzisiaj wymienionych jest dwóch apostołów, Szymon i Juda Tadeusz, a więc około 10 razy mamy wspomnienia w roku tych naszych wspaniałych poprzedników, świętych, męczenników, bo tylko jeden z nich nie zginął śmiercią męczeńską, święty Jan, apostoł, reszta wszyscy oddali życie za Jezusa. Ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj skierowali nasze oczy na to słowo. Tutaj zostało napisane w 13 wersecie, że gdy nastał dzień, Jezus zawołał swych talmidim, a więc uczniów, Talmidim to uczniowie, i wybrał spośród nich 12, którzy mieli być znani jako wysłannicy. Mieli być znani jako wysłannicy. My dzisiaj to słowo wysłannik jest przetłumaczone jako apostoł. Apostoloi to z języka greckiego właśnie oznacza wysłany, posłany. I dlatego są oni nazwani apostołami, wysłannikami. Dlaczego? No bo idźcie, wysyłam was na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Moi kochani, Pan Jezus wysłał swoich apostołów, a apostołowie wysyłali dalej swoich apostołów, przekazywali im depozyt wiary. To jest trochę tak, jak są jakieś firmy, które mają swoje tradycje, receptury. Czasami tak to gdzieś tam będzie bardziej dla nas zrozumiałe. Mają swoją recepturę i kiedy widzą, że umiera jeden, jakby ten, który wymyślił być może jakąś recepturę na jakieś lody wspaniałe, czy jakieś inne produkty z techniki, to ten przekazuje potem tą recepturę innym, na dalsze pokolenia. Dlatego my jesteśmy Kościołem, nazywamy się, tak wyznajemy, wierzę w jeden święty, powszechny, a więc katolikos to oznacza katolicki, powszechny, czyli dla wszystkich, nie tylko dla Polaków, czy dla Żydów, czy dla Francuzów, tylko powszechny znaczy wszystkich, czyli wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, apostolski, apostolski, bo założony na fundamencie apostołów. Moi drodzy, to jest bardzo ważne, żebyśmy to sobie uświadomili, że my jesteśmy Kościołem założonym na fundamencie apostołów, na ich krwi. To jest duma. Ja jestem dumny z tego, że moimi tymi, którzy mi przekazali, spadkobiercami tej receptury na Boże Królestwo, są apostołowie. Ci, którzy bezpośrednio usłyszeli z ust Jezusa, tak jak dzisiaj w tym fragmencie, Jezus ich zawołał do siebie spośród wielu talmidim, wielu uczniów, ale wybrał tych 12 i powiedział: bądźcie apostołami. A potem chciałbym tutaj przywołać też jeden fragment z Pisma Świętego, z listu świętego Pawła apostoła do Tymoteusza. I Paweł zaczyna, i wielu apostołów to robiło, właśnie tych, których tutaj wymienialiśmy, robili to w podobny sposób. Ale Paweł mówi w tym liście do Tymoteusza, że ja, Paweł, apostoł Chrystusa, według nakazu Boga naszego, Zbawiciela i Chrystusa Jezusa, naszej nadziei, do Tymoteusza, prawowitego dziecka w wierze, Łaska, miłosierdzie, pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, naszego Pana. Po pierwsze, Paweł wybiera jego, Tymoteusza, mówiąc o nim: jesteś moim prawowitym dzieckiem w wierze. A więc przekazuje ci ten depozyt. I Paweł mówi dalej do niego w tym liście, zresztą zachęcam was do przeczytania też być może tego listu, pierwszego listu czy drugiego listu do Tymoteusza. Zobaczycie, jak ta linia zostaje przekazywana, ta linia Bożego Słowa, oczywiście pod natchnieniem Ducha Świętego. Paweł mówi do niego, że wcześniej go tam poucza, co ma robić, że Chrystus przyszedł na świat, zbawił grzeszników, spośród których Paweł mówi, ja jestem pierwszy, ale dostąpiłem miłosierdzia, czyli nauka Ewangelii napisana w liście, inaczej przetłumaczona, trochę tak jak my tutaj to czynimy, że naukę Ewangelii tłumaczymy nieco inaczej, jakimiś innymi słowami, ale Paweł mówi do niego dalej, i to jest te nasze fundamenty, czyli przekazywanie z pokolenia na pokolenie. Mówi dalej do niego, ten właśnie nakaz poruczam ci, Tymoteuszu, dziecko moje, po myśli proroctw, które uprzednio wskazywały na ciebie, byś wsparty nimi toczył dobrą walkę, mając wiarę i dobre sumienie. Niektórzy odrzuciwszy je, ulegli rozbiciu w wierze. Do nich należy Hymenajos i Aleksander, których przekazałem szatanowi, ażeby się oduczyli bluźnić. To jest króciutki fragment, który pokazuje, że ci apostołowie przekazywali dalej depozyt wiary, ale pośród nich też byli tacy, którzy właśnie, jak ci wymienieni tutaj Hymenajos i Aleksander, którzy odrzucili ten depozyt wiary i ulegli rozbiciu w wierze. Rozbiciu w wierze. Paweł mówi przekazałem ich szatanowi, żeby się oduczyli bluźnić. Dzisiaj też jest wielu takich, którzy nie są wybrani przez apostołów, nie jest im przekazany depozyt wiary, a nauczają. Nauczają antyewangelii, czegoś przeciwnego, bo demon nieustannie walczy z Kościołem Jezusa Chrystusa. Nieustannie. W tym samym liście tutaj Paweł potem mówi dalej do Tymoteusza, aby on pisze już w ogóle z więzienia, Paweł ten list, czyli tuż przed śmiercią, żeby ten depozyt wiary zachował aż do śmierci i przekazał go innym. Tym oczywiście, którzy okażą się godni. Moi kochani, jakie to jest piękne, że my żyjemy w Kościele katolickim, a więc dla wszystkich, bez względu na pochodzenie. W judaizmie nie można przyjąć judaizmu, jeśli się nie jest Żydem na przykład. My przyjmujemy wszystkich, czy są bogaci, biedni, kobiety, mężczyźni. Właśnie na tym polega prawda, która jest jedna, jedyna, Boża w Kościele katolickim, że my jesteśmy na wszystkich otwarci, bo zbudowani na fundamencie apostołów. A apostołowie byli wybrani przez Jezusa, a Jezus uczył nas dwóch przykazań miłości, do Boga i do ludzi.
Ucieszcie się tym dzisiaj, że jesteście uczniami, że jesteście też ochrzczeni, zanurzeni w Kościele katolickim powszechnym, zbudowanym na fundamencie apostołów. Jeśli ktoś może, to pójdźcie na mszę świętą, aby Bogu podziękować za to, że w tym Kościele On nieustannie nas karmi, jest z nami przez wszystkie dni, bo apostołom powiedział: nie zostawię was, jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. W tym Kościele dzisiaj Pan dalej prowadzi swoją misję przez papieża Franciszka, a papież Franciszek ma biskupów, których mianuje każdego roku, wybiera spośród całego świata biskupów, a ci biskupi zgadzają się, aby byli prezbiterzy, czyli kapłani, pomocnicy ich. A my dochodzimy do każdego człowieka, do każdego, kto tylko zechce przyjąć ciało Chrystusa, właśnie przez to, że biją dzwony w waszych dzielnicach, miastach, miasteczkach i jesteście zapraszani przez pasterzy, następców czy tych, którzy pomocników biskupów, jesteście zapraszani do tego, aby przyjmować ciało Chrystusa. Taki jest Kościół katolicki. Nikt nie sprawdza tego, czy ty jesteś bogaty, biedny, czy ty masz grzechy w tej chwili, w której wchodzisz do kościoła, czy ich nie masz, czy jesteś święty, czy obłudny. Pan Bóg cię zaprasza, podejdź do mnie, tak jak tłumy przychodziły do Jezusa. Podejdź do mnie, do mojego kościoła, wejdź, bo ja tu jestem, tu nauczam, tu cię chcę nakarmić, tu cię chcę pocieszyć. Kochani, dlatego tak wielka jest potężna, diabelska, demoniczna walka o Kościół. O to, żeby ten Kościół zdyskredytować, żeby nas kapłanów też zdyskredytować, żeby obrzydzić po prostu kapłaństwo, kapłanów, msze święte, Kościół katolicki, dlatego trzeba pluć, pluć i pluć. To jest stara metoda nazistów i wszystkich innych tyranów, dyktatorów. A więc kłamać, zastraszać, rządź i dziel po to, żebyś miał władzę nad światem. Taki jest demon, taki jest, był i będzie. Dlatego my w Kościele bądźmy jednością. Nie dawajmy się podzielić, ale kochajmy Ojca Świętego, kochajmy naszych biskupów, pasterzy, módlmy się za nich, tym bardziej jeśli czasami widzimy ich też słabości ludzkie, módlmy się za nich i Bogu dziękujmy, że jesteśmy w Kościele katolickim. Dzisiaj szczególnie dziękujemy Bogu za tych dwóch męczenników, wspaniałych apostołów, a więc Szymona i Judę Tadeusza. Pan z wami i z duchem twoim, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa i w Kościele katolickim aż do końca naszych dni. Błogosławionego dnia z Panem Bogiem i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.